O takiej niby nic. Las zimą. Tutaj nawigacja OpenStreetMap mnie zaprowadziła w teren, gdzie formalnie jest jakaś ścieżka, ale ja tu nie widzę żadnej ścieżki. Tu idziemy właśnie. O, i tutaj takie malownicze wszystko jest zimowe. A co tutaj mamy? Owoce głogu. Czerwone. No trochę mało tych owoców. O, jeszcze trochę jest. Głóg jest bardzo zdrowy. Źródło witaminy C. No i awaryjnie można się najeść w terenie. Takie kulki głogowe. Patrzcie. Awaryjnie się można najeść takimi owocami. Można ich też więcej nazbierać i wrzucić do herbaty. Do jakiegoś tam wywaru i tak dalej. Dobra. To takie przeschnięte. Idę oczywiście dalej. To musimy iść dalej, bo tutaj... O właśnie, cały telefon mam w śniegu teraz. Dobra, bo nawet nie widzę, co do was nagrywam teraz. Wszystko się zaśnieżyło. I nie tędy raczej. Tędy, gdzie ja idę. Nie tu. Dobra. Moi drodzy, zobaczcie. Jestem na Wzgórzach Dalkowskich. O, śnieg sobie otrzepałem z telefonu. Jestem na Wzgórzach Dalkowskich, na zboczu Dalkowskiej Góry. I próbujemy dojść do schroniska Starego Górskiego i jego ruin, nazwanego Berghaus z niemiecka. No, także pozdrowienia ze Wzgórz Dalkowskich. Piękny teren blisko Głogowa. Wspaniała atmosfera zimowa, bialutko, a w mieście szaro-buro, jak papier toaletowy, wiadomo. A tu przepięknie. Po prostu. Także w ramach takiego hobby Preppers Survival, w ramach hobby jest ujeżdżanie okolicznych wzgórz, terenu. Trzeba nabrać trochę kondycji, co Wam polecam oczywiście po świąteczno-sylwestrowym lenistwie.
I wyjścia w teren jak najbardziej. Chwalebna rzecz. Większość z nas siedzi przy tych kompach albo w piwnicy siedzi i gra w grę, a tymczasem rzeczywistość jest ciekawsza znacznie. Może tu mi jakiś nazistowski zombie wyskoczy z poniemieckich ruin. Zobaczymy.